Czy kiedykolwiek obudziłeś się w środku nocy i odkryłeś, że twój pies zawłaszczył całe łóżko, zostawiając cię tylko z małym kącikiem? A może zastanawiałeś się, dlaczego twój futrzany przyjaciel upiera się, żeby spać dokładnie między tobą a twoim partnerem? Cóż, nie jesteś sam. Miliony właścicieli psów na całym świecie zmagają się z tymi sytuacjami każdej nocy, a dzisiaj odkryjemy, co naprawdę kryje się za tym fascynującym zachowaniem. Niektórzy ludzie mówią, że dzielenie łóżka z psem to okropny pomysł. Inni uważają, że to najwyższy znak miłości. Więc kto ma rację? W tym filmie odkryjemy zaskakującą prawdę stojącą za tą debatą. I pamiętajcie, żeby zwrócić uwagę na ostatni punkt. Może na zawsze zmienić sposób, w jaki postrzegacie swojego psa. Ale zanim zaczniemy, proszę o like i subskrypcję, motywuje nas to do dostarczania Wam dobrych filmów. Teraz rozwikłajmy tajemnicę, dlaczego psy naprawdę z nami śpią. Numer jedenaście. Psy śpią w stadach z jakiegoś powodu. Psy są zwierzętami stadnymi w duszy, a spanie blisko ciebie to ich sposób na odtworzenie życia w dziczy. Twoje łóżko staje się ich wersją legowiska stada, bezpiecznym i przytulnym miejscem. To nie tylko kwestia komfortu, to także instynkt. Spanie z tobą sygnalizuje, że widzą cię jako część swojego stada, kogoś, komu całkowicie ufają. Plus jesteś ich alfą, a bycie blisko ciebie po prostu wydaje się właściwe. Więc kiedy twój pies wskakuje do twojego łóżka, jest wierny swojej naturze. Numer dziesięć. Dzielenie łóżka oznacza dzielenie się miłością. Psy uwielbiają swoich ludzi i nic nie mówi kocham cię bardziej niż dzielenie twojej przestrzeni. Śpiąc obok ciebie, pokazują, jak bardzo cenią twoje towarzystwo. To jak ich wersja objęcia lub przytulenia. Psy tworzą więzi poprzez bliskość, a pora snu jest do tego idealna. Kiedy się przytulają, tworzą silniejsze więzi emocjonalne między wami. Czują także twoje bicie serca i oddech, co ich uspokaja. Z czasem te wspólne chwile pogłębiają więź i zaufanie między wami. To ich sposób na powiedzenie: jesteś moją osobą i lubię być blisko ciebie. Numer dziewięć. Twoje łóżko jest przytulną przystanią. Bądźmy szczerzy, twoje łóżko jest prawdopodobnie o wiele cieplejsze i wygodniejsze niż legowisko dla psa na podłodze. Psy uwielbiają ciepło twojego ciała, szczególnie gdy na dworze jest zimno.
Dla nich jesteś jak osobisty grzejnik, utrzymujący je w cieple przez całą noc. Nie chodzi tylko o ciepło. Twoje łóżko pachnie dla nich jak dom. Ta mieszanka komfortu i ciepła czyni je najlepszym miejscem do odpoczynku. Więc jeśli twój pies rozciąga się na całym twoim łóżku, nie jest po prostu rozpieszczony, podejmuje mądry wybór dla dobrego snu. Numer osiem. Spanie blisko sprawia, że czują się bezpiecznie. Twój pies nie śpi z tobą tylko dlatego, że chce, czuje, że musi. Bycie blisko ciebie zapewnia je, że są bezpieczne od złego. Wiedzą, że je ochronisz, a w zamian są gotowe cię chronić. To wzajemna wymiana bezpieczeństwa. Nawet jeśli są wystarczająco małe, żeby zmieścić się na twoich kolanach, ich instynkty mówią I am, żeby chronić swoich bliskich, a spanie w pobliżu pomaga im czuwać. Oprócz tego słyszenie twoich ruchów i oddechu daje im spokój ducha. Dla nich twoje łóżko to ich strefa bezpieczeństwa, forteca, gdzie nic nie może pójść źle. Numer siedem. Zaufanie przed snem to najwyższy komplement. Kiedy twój pies wybiera spanie z tobą, to znak zaufania. Psy nie opuszczają swojej straży wokół byle kogo. Sen to moment, gdy są najbardziej bezbronni, więc przytulanie się do ciebie mówi, że czują się całkowicie bezpiecznie. Tego rodzaju zaufanie nie przychodzi łatwo, szczególnie dla psów ze schroniska lub szczeniąt z trudną przeszłością. A jeśli twój pies śpi brzuchem do góry obok ciebie, to najwyższy znak komfortu i miłości. To ich niewypowiedziany sposób pokazania lojalności i oddania, bez żadnych warunków. Numer sześć. Twój zapach to wbudowany relaksant. Prawda jest taka, że twój pies uwielbia twój zapach. Tak, nawet gdy jesteś spocony lub nie robiłeś prania od jakiegoś czasu, twój zapach ich uspokaja, przypominając im, że są z kimś, kogo znają i komu ufają. Dlatego wgryzają się w twoją poduszkę lub przytulają blisko ciebie. Nawet gdy nie ma cię w domu, twój zapach pozostaje, dlatego często spędzają czas w twoim pokoju. Spanie z tobą wzmacnia to kojące uczucie, pomagając im całkowicie się zrelaksować. Numer pięć. Twój pies podąża za rutyną jak w zegarku. Psy rozwijają się w rutynach, a jeśli spanie w twoim łóżku jest częścią ich codziennego rytmu, będą się tego trzymać. Gdy przyzwyczają się do przytulania z tobą, staje się to ich naturalną preferencją. Będą ochoczo wskakiwać do łóżka o tej samej porze każdej nocy, gotowe na zwykłą sesję przytulania. To nie tylko zwyczaj, to ich sposób na poczucie bezpieczeństwa w przewidywalnym świecie.
Złamanie tej rutyny może ich nawet zdezorientować lub zestresować. Psy kochają konsekwencje, a twoje łóżko stało się kluczową częścią ich nocnego komfortu. Dla nich to nie tylko sen, to tradycja. Numer cztery. Spanie blisko uspokaja ich nerwy. Jeśli twój pies ma tendencję do bycia niespokojnym, spanie obok ciebie może być ich najlepszym sposobem na złagodzenie stresu. Twoja obecność uspokaja ich niespokojny umysł i pomaga im uspokoić się na noc. Psy z łagodnymi lękami często czują się bardziej uziemione, gdy są blisko swoich zaufanych ludzi. Nawet jeśli twój pies nie wygląda na zestresowanego. Spanie obok ciebie może być ich sposobem na zachowanie spokoju. Samo bycie tam daje im pewność i spokój. Numer trzy. Lęk separacyjny zbliża ich bardziej. Psy z lękiem separacyjnym mają przytłaczającą potrzebę bycia blisko ciebie, szczególnie w nocy. Spanie w twoim łóżku pomaga im czuć się mniej samotnie i bardziej związane. To ich sposób na upewnienie się, że nigdzie się nie wybierasz. Jest to powszechne u psów, które nienawidzą być zostawiane same w ciągu dnia. Noc staje się ich szansą na pozostanie blisko i trzymanie swoich obaw na dystans. Nie wszystkie psy wykazują to zachowanie, ale dla tych, które to robią, jest to wielka sprawa. Pozwalając im pozostać blisko, dajesz im komfort, którego pragną. Dla nich to nie tylko sen, to zapewnienie. Numer dwa. Instynkty terytorialne wchodzą w grę. Niektóre psy mogą postrzegać twoje łóżko jako część swojego terytorium, szczególnie jeśli są naturalnie ochronne. Śpią z tobą, aby oznaczyć swoją przestrzeń i trzymać potencjalne zagrożenia na dystans. To zachowanie jest mniej powszechne, ale warte wspomnienia dla niektórych ras lub osobowości. Nie chodzi o dominację, chodzi o poczucie bezpieczeństwa w swoim środowisku. Spanie obok ciebie wzmacnia ich rolę jako lojalnego ochroniarza. Chociaż nie jest to główny powód, dla którego psy dzielą twoje łóżko, to wciąż fascynująca część ich instynktownego zachowania. Numer jeden. Mogą wyczuć duże zmiany w tobie. Psy mają niesamowitą zdolność wykrywania zmian w twoim ciele, od ciąży po chorobę. Jeśli spodziewasz się dziecka, mogą stać się bardziej ochronne i przywiązane, pozostając blisko, aby cię chronić.
Ich ostre nosy mogą wykryć zmiany hormonalne, których ludzie by nie zauważyli. Podobnie, jeśli jesteś chory, twój pies może instynktownie pozostać blisko, aby cię pocieszyć. Psy często wyczuwają te zmiany na długo, zanim ty to zrobisz, co wyjaśnia, dlaczego nagle trzymają się ciebie jak klej. Więc jeśli twój pies nie chce opuścić twojego łóżka, może działać jako twój osobisty monitor zdrowia. Teraz wiesz, dlaczego twój pies uwielbia dzielić twoje łóżko. Wszystko sprowadza się do zaufania, miłości i instynktu, ale jeśli chcesz się upewnić, że twój futrzany przyjaciel żyje swoim najlepszym życiem, jest jeszcze wiele do nauczenia. Więc nie przegap naszego następnego filmu o piętnastu oznakach, które mają tylko szczęśliwe i zdrowe psy. Rozpoznanie tych znaków może zrobić różnicę między wesołym psem a takim, który cierpi w milczeniu. Więc ostateczny werdykt. Czy powinieneś, czy nie powinieneś pozwalać psu spać w swoim łóżku? Odpowiedź zależy od ciebie i twojej unikalnej sytuacji. Jeśli ty i twój pies jesteście szczęśliwi, zdrowi i dobrze śpicie, to nie ma powodu, żeby coś zmieniać. W końcu te cenne chwile więzi są częścią tego, co sprawia, że relacja z twoim psem jest tak wyjątkowa. Bez względu na to, gdzie twój pies śpi, najważniejsza rzecz to to, że kochacie się i szanujecie nawzajem. A kto wie, może dzisiejszej nocy, gdy spojrzysz na swojego futrzanego przyjaciela śpiącego obok ciebie, docenisz jeszcze bardziej tę wyjątkową więź, którą macie. Zanim zakończymy, chcę wam przypomnieć coś ważnego. Każdy pies jest wyjątkowy i to, co działa dla jednego, może nie działać dla drugiego. Niektóre psy wolą własną przestrzeń, podczas gdy inne nie mogą spać bez ciebie. Oba są całkowicie normalne. Jeśli zdecydowałeś się pozwolić psu spać z tobą, upewnij się, że ma regularne kontrole zdrowia, jest czysty i wygodny. A jeśli wybrałeś, aby dać mu własne legowisko, nie oznacza to, że kochasz go mniej. Oznacza tylko, że szanujesz jego potrzeby i swoje. Najważniejsze jest stworzenie środowiska, w którym oboje czujecie się komfortowo, bezpiecznie i kochani. W końcu to właśnie oznacza bycie odpowiedzialnym i kochającym właścicielem.